Witam serdecznie. Pokażę dzisiaj kolejną nowość w programie Optimik w wersji od 3.42. Jest to mianowicie pakowanie elementów, szykowanie elementów w paczki. Część z naszych klientów sprzedaje meble w paczkach i zawsze były takie pytania, więc stworzyliśmy taką funkcję dla klientów. Żeby stworzyć pakowanie, tworzymy normalnie produkt tak jak zawsze. Później dla danego produktu i dla danych elementów musimy powiedzieć, jak byśmy chcieli, żeby było pakowane. W poprzednim filmie pokazałem, jak tworzymy akcesoria i dodajemy do elementów. Teraz pokażę, jak możemy jeszcze skompletować to w paczki. Wyobraźmy sobie, mamy tutaj szafę dwudrzwiową. Ja tu może jeszcze przesunę, żeby nam się wyświetliła ładniej nazwa. Wysoka szafa dwudrzwiowa, mamy 5 sztuk takiej szafy. Szykujemy ją w paczkę. Klikamy pierwszy element bok frezowany, klikamy zakładkę akcesoria i mówimy pakowanie, przestawiamy na 1. Teraz mamy trzy możliwości wyboru. Akcesoria nie są pakowane, jest to część elementu, czyli tu nie mamy akcesoriów, więc nie musimy akcesoriów rozdzielać. Jeżeli byłyby te akcesoria, pokażę na przykładzie drzwi, to będziemy wybierać tutaj te poszczególne opcje. Mówimy tylko, że to idzie nam w paczkę. Następne, o właśnie będzie dobry przykład z akcesoriami. Jeżeli mamy akcesoria w elemencie, możemy wybrać trzy różne opcje. Akcesoria nie są pakowane, jest to część komponentu. Na przykład, nie wiem, nawiercamy taki element i wkręcamy tam wkręty, więc już nie pakujemy osobnej paczki, wtedy wybieramy opcję akcesoria nie są pakowane i to jest część elementu. Akcesoria pakowane są razem z elementem, czyli nie są wkręcone, nie są częścią elementu, ale na przykład są zapakowane w tej samej paczce co element lub opcja, ja tu wybieram specjalnie, akcesoria pakowane oddzielnie, czyli tworzymy jakby drugą paczuszkę do tego całego jednego większego komponentu. OK, wybrałem tu akcesoria pakowane razem. Teraz wybierzmy półkę. Półka po prostu powiemy tylko, że ona będzie pakowana. Tu wybierzemy, że ona będzie pakowana. I dla wieńca dolnego zrobimy to samo w akcesoriach, że ona będzie pakowana. Tu pojawia się pakowanie numer 1. Pojawia nam się numer tego pakowania. Wybierzmy kolejną szafę. Tu mamy 3 sztuki. Zróbmy to samo dla drzwi. Pakowanie mamy. Tutaj dla drzwi dodajmy także akcesoria. Wybieram akcesoria. Pamiętamy, na przykład wybierzmy tutaj komplet i wybierzmy jedną sztukę, wybierzmy uchwyt, jedną sztukę i powiedzmy tym razem, że akcesoria pakowane razem z elementem. OK.
Półeczka pakujemy, wieniec dolny pakujemy, wieniec górny pakujemy. Mamy zapakowane. Przejdźmy na ostatnią naszą szafę, szafę dwudrzwiową. Tak samo będziemy pakować jedną szafę. Dla drzwi dodajmy akcesoria. OK, dodajmy uchwyt. I teraz zapakujmy to, że jest to część elementu. Podaj ilość oczywiście 1. Zapakujmy jeszcze półkę, zapakujmy wieniec dolny i zapakujmy wieniec górny. OK, mamy zapakowane. Zlecenie wypuściliśmy na produkcję, zlecenie zostało pocięte. Teraz drukujemy wydruk pakowania. Klikamy pod listą materiałów wydruki, wybieramy szablon pakowanie, klikamy drukuj. I dostajemy bardzo ładną rozpiskę, jak należy zapakować. Widzimy, że należy zapakować 5 takich kompletów, szafa wysoka dwudrzwiowa. Na opakowanie pierwsze składa się bok frezowany, drzwi, półka, wieniec dolny, wieniec górny. Wybraliśmy tam, żeby akcesoria były pakowane osobno, więc mamy opakowanie drugie i mamy 6 prowadników, 2 uchwyty, 24 wkręty, 6 zawiasów. Łączna ilość opakowań 10. Szafa wysoka dwudrzwiowo częściowo odkryta. Tam wybraliśmy, że jest to pakowanie. W opakowaniu pierwszym są nasze akcesoria, więc dostajemy listę akcesoriów, ale jest to pakowane już nie jako pakowanie drugie, tak jak wyżej, tylko razem w tej samej paczce. W wersji trzeciej wybraliśmy, że akcesoria są częścią integralną komponentu, dlatego nie dostaniemy już tutaj ich na tej liście. Tak, one są po prostu wkręcone w element, skomponowane z elementem i idą jakby w całości, więc nie trzeba ich już osobno pakować. Wydrukujemy taką listę, dajemy pracownikowi na produkcję, żeby zapakował nam, wydał do klienta i mamy wydane dla klienta. Później możemy jeszcze wydrukować na przykład etykietę na taką paczkę. Drukujemy etykietę, że jest 5 sztuk, naklejamy na paczkę i dostajemy kompletny produkt, taki jak powinien wyglądać. To wszystko, jeżeli chodzi o pakowanie. Musimy ustawiać to zawsze, kliknąć, co chcemy zapakować, czego nie chcemy zapakować. Jest to dość wygodna funkcja. Dziękuję za uwagę.